Dobra, no to słuchaj mnie teraz uważnie. Kto ci nagadał, że kobieta na mięsie nie może być sexy, że steki zrobią z ciebie klocek bez wdzięku? Bzdura. To kłamstwo wciskane przez fit laleczki na sałacie i sojowym proszku. Kobiecość buduje się hormonami, a hormony powstają z tłuszczu zwierzęcego i cholesterolu, a nie z tofu, płatków i chia puddingów. Chcesz się podobać facetom? Jedz jak zdrowa kobieta. Mięso, jaja, tłuszcze zwierzęce, bo chude szkapy na roślinach nie kręcą facetów. Pociąga pewność siebie, moc i ogień w oczach. Seksowna nie jest ta, co ma P M S co tydzień i chodzi jak suchy listek. Seksowna jest ta, co ma ciało z pazurem, biodra z mięśni, spojrzenie, które pali. To daje ci mięso, a nie trawa. No to teraz pytam, zostajesz w bajce Instagrama, czy wchodzisz na poziom lwicy, silnej, dzikiej i cholernie sexy? Zostaw komentarz i wpadaj do mojego wyzwania Kobieca Siła w dziewięćdziesiąt dni.